Witajcie, kochani ludkowie. Witam was na lekko spóźnionym śniadaniu. Jest godzina 9:30, tylko że wieczorem. Dzisiejsze śniadanie trochę się przedłużyło mi do samego wieczora. Cały dzień spędziłem w wyrze. Nic kompletnie nie robiłem. Trochę poćwiczyłem, trochę poczytałem, trochę pomedytowałem, trochę pomyślałem. Ale nic kompletnie nie robiłem. Dawałem sobie relaks dla swojego ciała i dla moich nóg. Trochę mnie przymusiła do tego pogoda na zewnątrz, gdzie padał deszcz i ciężko jest wyjechać do mojej pracy na rowerze w deszczu. No ale niestety patrząc do telefonu widzę, że cały taki tydzień będzie deszczowy, więc nie będę miał wyjścia i będę musiał jeździć w deszczu. No ale o czym chciałem do was pogadać? Chciałem do was pogadać o pustce, która panuje w mojej głowie. Czym więcej czytam, czym więcej się uczę, czym więcej chodzę do nauczycieli na warsztaty, czym więcej słucham różnych coachów, czym więcej próbuję zrozumieć, tym więcej widzę, że nie wiem. I tym więcej widzę, że jestem w czarnej dupie. Mam 50 lat, a dopiero od kilku lat zacząłem się uczyć, co to znaczy świadomie, w ogóle co to znaczy żyć, a co dopiero mówiąc świadomie żyć. Świadome życie próbuję prowadzić od dokładnie 3, może 4 lat. I powiem wam, że to jest niewygodne miejsce. 50 lat, załóżmy pozytywnie patrząc na sytuację, że zostało mi jeszcze 50 lat. Tylko że ludzie w moim wieku są 30 lat do przodu. 30 lat poważnej charówy, poważnej nauki, poważnego rozwoju, poważnego biznesu. I w wieku 50 lat stoją już twardo na swojej własnej ziemi i mają wyrobioną opinię na temat swojego życia I reprezentują sobą już twardą pozycję, mają postawę mężczyzny 50-letniego. A ja się czuję taki trochę jak taki gówniarz, który o, tu coś poznał, tam coś poznał, coś nowego zobaczył, coś nowego odkrył, coś nowego poczuł. I się cieszy, i się buja na karuzeli. I jakby zdobywa coś świeżego, co już dawno powinno być zdobyte. W społeczeństwie to nie wygląda za dobrze. Ludzie wymagają od tego, żebym był dorosły, żebym był odpowiedzialny, żebym miał to i tamto i jeszcze coś. Moim marzeniem jest któregoś dnia stać się nauczycielem. Nauczycielem życia, życia świadomego, życia w pełni. Nauczycielem, który mógłby wyciągnąć ludzi z ich własnego dołka. No ale żeby móc wyciągnąć kogoś z dołka, samemu w dołku być nie można. Żeby móc nauczyć kogoś czegoś, samemu trzeba się wcześniej nauczyć tego. No i ja właśnie jestem na etapie uczenia się. Jak w pełni opanować swoje życie, być zadowolonym, szczęśliwym i umieć wyskakiwać sprawnie z dołków, w które każdy z nas wpada, niezależnie od tego, w jakim jesteśmy miejscu rozwojowym czy finansowym. Ale profesjonaliści potrafią z tego dołka wyskoczyć bardzo żwawo, rzeźko, bez kontuzji. Amatorzy wyskakują z dołka, zajmuje im to czas, energię i często powoduje kontuzję. Ale mój przykład dla mnie samego pokazuje mi, że choć mam 50 lat, to jednak uczę się wyskakiwać z dołka.
A spotkałem wiele osób na tej ziemi, na mojej drodze, którzy już w moim wieku po prostu w tym dołku siedzą i dogorywają. I czekają, aż ktoś ten dołek zasypie. I na tym się skończy leśna audycja na temat ich życia. A ja nie mam zamiaru czekać, aż ktoś mnie zasypie. Ja nie mam zamiaru czekać, aż zgaśnie światło. Ja chcę się uczyć. 100 razy mówiłem i będę powtarzał. Udało mi się pozbyć nałogów, papierosów, alkoholu i narkotyków. Z tymi ostatnimi to nie przesadzajmy, znowuż nie byłem jakimś takim kurwa narkomanem. Ale gorzałę waliłem ostro. Przez gorzałę straciłem moją wspaniałą żonę. Przez gorzałę mój syn jest równie straumatyzowany jak ja. Ja też byłem straumatyzowany przez gorzałę mojego ojca. A mój ojciec był straumatyzowany przez gorzałę jego ojca. I to się chyba tak ciągnie. No ale na szczęście nie płaczę. Na szczęście widzę, że mogę i widzę, że zrobiłem i że się uwolniłem i że chociaż mam 50 lat i się trochę spóźniłem, albo się nie spóźniłem, tylko po prostu takie mam tempo. Tam z tyłu wiszą zdjęcia mojego syna. Zawsze zamyślony. Może coś wreszcie wymyśli. Zacząłem nagrywać te filmy na nowo i zacząłem mówić, bo chcę, żeby te filmy zostały, żebym mógł wrócić do nich któregoś dnia i zobaczyć, co się we mnie zmieniło. Czy dokonałem jakichś postępów, czy nie.
Trochę już tych filmów nagrałem. Co prawda do tych starych filmów nie mogę wrócić, bo nie mam komputera, tylko telefon. A w telefonie nie mogę zajrzeć do mojej historii, jakby takiej, do prywatnego konta takiego. No ale jak wreszcie dopadnę komputer, to sprawdzę. Zobaczę, czy coś się zmieniło we mnie, w mojej energii, w moim mówieniu, w moim myśleniu. Na razie trzeba zjeść kolację, odpocząć, a jutro wyruszyć do pracy. Nie ma wyjścia. Na szczęście nikt mnie nie gania, tylko ja sam siebie poganiam. Na szczęście nikt mi nie mówi, co mam robić. Sam sobie mówię, co mam robić. Trzymajcie się. Dobrej nocy.